Ożenimy ogień z wodą, będzie para. On nie godzien za jej zgodą, będzie para. On u żłobu, ona w garach, będzie para. Pan starosta wiedzie prym, pan starosta wiedzie prym. Ogień, woda, woda, ogień. Kto to robi, kto i z kim, będzie para, będzie dym. Ogień, woda, woda, ogień. Kto to robi, kto i z kim, będzie para, będzie dym. Ogień, woda, woda, ogień. Kto to robi, kto i z kim, będzie para, będzie dym. Ogień, woda, woda, ogień. Kto to robi, kto i z kim, będzie para, będzie dym.
To Federacja z płyty Tygiel. No i teraz mamy zaproszenia dla Państwa na wieczorne spotkanie z kabaretem Młodych Panów. Jeśli ktoś jest w Warszawie, w okolicy Piwnicy pod Harendą, to zapraszamy. Godzina dwudziesta. A zaproszenia czekają na Państwa pod numerem telefonu zero dwadzieścia dwa i siedem trójek. Jeśli ktoś chciałby się wybrać na występ kabaretu Hrabi, to dzisiaj też może zobaczyć program Kobieta i Mężczyzna w Teatrze Buffo o godzinie dziewiętnastej. Do Teatru Buffo zaprasza Państwa kabaret Hrabi. A na koniec tego wydania Akademii Rozrywki i każdego najbliższego przez dłuższy czas będziemy Państwu prezentować encyklopedię Elity. To są wspomnienia artystów kabaretu Elita z czterdziestu lat działalności kabaretu i z pięćdziesięciolecia istnienia Studia dwieście dwa, bo te dwa jubileusze wkrótce będziemy obchodzić pod koniec marca, nawet chyba dokładnie na koniec marca, dwudziestego dziewiątego marca, to w, o, w drugiej połowie marca, tak to powiedzmy. dwudziestego dziewiątego marca w naszym studiu koncert jubileuszowy Elity i Studia dwieście dwa i do tego czasu codziennie w Akademii Rozrywki będziemy Państwu wspomnienia artystów prezentować, będziemy przypominać archiwalne nagrania i tak się będziemy wspólnie cieszyć tym jubileuszem. No to dzisiaj odcinek pierwszy Encyklopedii Elity. Usłyszą Państwo też archiwalną piosenkę, a te wspomnienia dzisiejsze będą snuli Tadeusz Drozda i Jerzy Skoczylas. Ja już Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Czego się boisz, głupia? Czemu nie chcesz iść na całość?
Encyklopedia Kabaretu Elita.
Dziadku Tadeuszu, a ja, jak to tam było z początkiem tej elity, no?
O, właśnie, właśnie, bo kabaret Elita powstał nie wiadomo kiedy, z grupy właściwie nie, ale mniej więcej.
No, rok można określić. Mniej więcej tak, tak.
Na pewno nie było kabaretu Elita przed rokiem sześćdziesiątym siódmym, bo ja zacząłem studiować w sześćdziesiątym siódmym I zakochałem się w Kaczmarku Janie w sześćdziesiątym ósmym.
I ja zacząłem studiować w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, a zakochałem się w Janku też jak miałem w sześćdziesiątym ósmym.
Tak, tak. A myśmy wtedy nie wiedzieli, że istnieje jeszcze homoseksualizm w tamtych czasach i tak, a zakazane wtedy było, albo, albo nie było po prostu.
Wtedy nie było. Wtedy nie było, wtedy nie było.
I zobaczyłem Kaczmarka na scenie w, te, w takim domu studenckim T dwa i kabaret jego nazywał się Nerwuwa. A myśmy żadnego kabaretu nie mieli. Ja mieszkałem w T trzy, Skoczylas też w T trzy i obaj się też nie znaliśmy, bo na różnych piętrach byliśmy.
Też.
Ja byłem na pierwszym roku, a ty byłeś na drugim.
Tak, a był też klub Kurant. To jest istotna nazwa w tym, w tymże akademiku T trzy. Był klub Kurant.
Tak. Ale już trzeba powiedzieć, że ten Kurant i Akademik T trzy jednak był taką areną spotkań ludzi, którzy mniej umieli, ale bardzo chcieli.
A ja w tym klubie Kurant jeszcze dorabiałem sobie do stypendium, grając na gitarze. Grałem na gitarze do tańca.
Jedynym człowiekiem, który potrafił cokolwiek grać na jakimkolwiek instrumencie w tym czasie był Skoczylas i śpiewał piosenkę pod tytułem Od dziecięcych lat już kocio.
Tak. Już kocio do niewieścich nóg miał kocio.
No, pociąg. I to jedyna piosenka, którą umiał.
Tak jest.
W związku z tym i, i pseudonim dostał Kocio, ale dancingi w wykonaniu Skoczylasa były dosyć krótkie, bo on grał Kocio i właściwie potem już można...
No i dlatego zostałem kociem, przez tę piosenkę właśnie. Znaczy repertuar miałem taki sobie, no nie, nie, nie za duży po prostu, nie za duży.
Tak, nie za dużo. Nie był bardzo absorbującym artystą Skoczylas. No ale czas leciał i było tak, że Kaczmarek sobie w tym T dwa, my w T trzy. Ja już wtedy bardzo, to było to tylko przez podwórko, odbyła się giełda piosenki studenckiej chyba w sześćdziesiątym ósmym roku, na której już nawet dostałem nagrodę we Wrocławiu w Pałacyku za piosenkę Zakompleksiona ballada, to się nazywało.
A to blisko było. Blisko, tak. Tak. Pamiętam tę piosenkę, a Janek śpiewał o Wandzie, co nie chciała Niemca.
Tak, ale jako, jako konkurencyjne dwa zespoły, czyli on elektronik, ja elektryk, a akompaniował mi kolega o nazwisku Kłobuch, też elektryk.
Też elektryk, tak jest.
Tak, i tak było. I aż doszło do...
Fuzji.
A do ale ja, w jaki sposób? To było tak, że kapitał, no kapitał trzeba powiedzieć, no szmal nas zjednoczył, no powiedzmy szczerze. Otóż kiedyś tenże Kłobuch, pianista, otrzymał propozycję chałtury w klubie P S S-u, P S S-u, P S S-u.
Spółdzielców, spółdzielców, tak.
No i powiedział mi, że jest, są, jest szmal do wyrwania. I ja miałem wtedy repertuar, no ta zakompleksiona balada, jeszcze idealny student, także tych piosenek miałem chyba ze cztery. Jakbym ją nawet ze trzy razy pisował, to w sumie dwadzieścia minut. I sobie przypomnieliśmy, że jest wybitny facet obok w T dwa, tenże Kaczmarek.
Który ma repertuar.
Posz... Repertuaru on miał, bo jeździł na rajdy, on śpiewał piosenki rajdowe.
Tak jest.
No to poszliśmy do niego, mówimy, stary, jest taka sytuacja. On mówi, proszę bardzo. Poszliśmy występować. Fantastyczny był występ. Pierwszy w życiu mój występ za pieniądze. I było tak, że pianino było w innym pokoju, a myśmy występowali w innym pokoju, bo nie dało się przenieść tego pianina. A Kaczmarek nie potrzebował pianina, bo on z gitarą. Więc ja oczywiście przeżyłem klęskę zupełną, bo rozmijaliśmy się z tym kłobuchem. On kończył piosenkę, ja dopiero byłem w połowie. A Kaczmarek odniósł gigantyczny sukces, bo Wanda Niemca rzeczywiście nie chciała. No i na koniec tego naszego spotkania przychodzi kierownik klubu, mówi: panowie, tu mam taki druk, trzeba wpisać nazwę zespołu.
Myśmy tak spojrzeli, no nie ma żadnej nazwy zespołu, my tak wyrwani z tego. Nie, nie, panie, musi być, bo inaczej no nie, nie zapłacimy, musi być nazwa. Myśmy spojrzeli po sobie, mówi, pisz pan Elita. A facet powiedział, e, wie pan, ładna nazwa, ładna nazwa.
Polskie strzechy pochylone, kryte słomą z naszych pól, zamyślone, zadziwione stoją tutaj, właśnie tu. O czym myślą nasze strzechy, gdy je smaga deszcz i wiatr, od Bałtyku morskiej fali, aż po śnieżne szczyty Tatr.
Nie angielskie, nie kreolskie, ale nasze, nasze polskie, nie austriackie, nie jakieś inne, ale rodzinne, ale rodzinne.
Na tym piasku mazowieckim, wśród tych lasów, łąk i pól, gdzie biegałeś, będąc dzieckiem, dzieląc radość poprzez ból. Stoją strzechy takie swojskie, takich drugich nie zna świat. Nie zna matka, nie zna ciotka, ani wujek nie zna, ani brat.
Nie angielskie, nie kreolskie, ale nasze, nasze polskie, nie austriackie, nie jakieś inne, ale rodzinne, ale rodzinne.
Choćbyś przebiegł świat szeroki, to powrócisz do tych wierzb. Wrócisz tu, gdzie nad potokiem drzemie rząd rodzinnych strzech. Przywitają cię jak brata, żal ukoją ciszą swą. Tu rodzinna twoja chata, tutaj twój rodzinny dom.
Nie angielskie, nie kreolskie, ale nasze, nasze polskie, nie austriackie, nie jakieś inne, ale rodzinne, ale rodzinne. La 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 la, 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 la la la.
Zapraszam.